Dzień dobry wieczór Państwu, kazz Records, zapraszam na wiadomości. Rockstar Games, odpowiedzialny za G T A Online, zapowiedział nowości nadchodzące do nas w najbliższym czasie. Niektóre z nich są już dostępne. piętnaście nowych tras kaskaderskich z pojazdami wprowadzonymi w ostatnich update'ach ponownie zmrożą nam krew w żyłach i znacznie podniosą poziom adrenaliny. Zwłaszcza jeżeli jakiś nierozsądny gracz będzie spychał nas w przepaść. Jakby tego było mało, trwa bonus punktów doświadczenia oraz pieniędzy na ów wyścigi, więc zakładajcie kombinezon i pędźcie po swoje fury, żeby jak najszybciej pojawić się na linii startu. Bonus trwa do trzynastego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Z nadchodzących aktualizacji Rockstar zapowiedział nowe wyścigi z wykorzystaniem pojazdów specjalnych. Voltic Rocket, Blazer Aqua oraz Ruiner dwa tysiące. Szalenie dalekie skoki na pokładzie pojazdu z silnikiem odrzutowym, zmiana rozgrzanego asfaltu toru na zimną wodę z kompaktową amfibią, czy nieprawdopodobne skoki i loty ze spadochronem do mety z samochodem przeznaczonym do zadań specjalnych. To wszystko przed nami, a ja już nie mogę się doczekać. Dwa nowe tryby adwersarza. Gra w zbijaka pod nazwą Wskrzeszenie i powrót do korzeni w trybie zlotu ptaka. O ile tego pierwszego jeszcze nie było, czy będziemy zbijać się ogromną piłką prowadząc pojazdy, czy tą piłką się rzucać na piechotę, a może będziemy musieli unikać lecących przedmiotów w naszą stronę wyrzucanych z nieznanego kierunku? O tyle ten drugi może być już powtórzeniem znanego nam trybu, w którym musimy przejąć jak największą ilość terenu przejeżdżając przez określone fragmenty planszy. Ze zniecierpliwieniem jednak czekam na wskrzeszenie. Od teraz już zaczynają się poważne rzeczy, więc zróbmy sobie małe wprowadzenie, żeby pod koniec wiadomości napawać się hypem, jaki Rockstar dla nas przygotował. W marcowej aktualizacji ma pojawić się kilka nowych pojazdów. Znamy trzy z nich. Turismo Classic. Mam nadzieję, że oznaczenie Classic będzie miało swoje uzasadnienie, a ten pojazd w mojej wyobraźni to coś w klimacie Ferrari F czterdzieści. Bardzo życzyłbym sobie, żeby właśnie taka fura pojawiła się w salonach Los Santos. Infernus Classic. Jeżeli chodzi o ten pojazd, to spełnieniem moich marzeń, jeżeli chodzi o G T A, byłby klasyczny Infernus z G T A San Andreas. Był to mój ulubiony pojazd, więc nieważne jaką cenę dealerzy by sobie za niego życzyli, ze względu na sentyment zaopatrzyłbym się w ten samochód. Oraz na koniec Super Sport ze stajni ProGen, a dokładnie model G P jeden. Ma pojawić się kilka nowych samochodów tego typu, więc jestem bardzo ciekaw, co Rockstar dla nas przygotował. Na sam koniec wisienka na torcie. Zapowiedziano kompletnie nowe aktywności przestępcze. Przemyt broni. Będziemy walczyć z najbardziej niepoczytalnymi, nie cofającymi się przed niczym bandami w San Andreas. Czeka nas mocne starcie, więc sami twórcy polecają, aby dozbroić się aż po same zęby.
Zapowiedziane zostały również nowe uzbrojone pojazdy, a jednym z naszych celów będzie przejmowanie tajnego i groźnego sprzętu wojskowego. Czy to również oznacza nowy asortyment na stronie Warstock Cash and Carry? Pojawia się jeszcze pytanie, czy to D L C będzie jako oddzielna frakcja, typu gangi za czasów G T A San Andreas, czy dodatek do już istniejących organizacji prezesa, czy gangów motocyklowych. Piszcie wasze typy w komentarzach, chętnie zapoznam się z waszym zdaniem i może razem uda nam się coś ustalić. Dodatek ma pojawić się na wiosnę i lato. Pamiętajcie również, że siódmego marca kończy się możliwość przenoszenia kont z konsol P S trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt na P C lub konsole nowej generacji. Mam nadzieję, że siódmego marca to również data wypuszczenia aktualizacji dotyczących nowych pojazdów i wyścigów pojazdów specjalnych. To wszystko na dziś. Kolejne wiadomości już niebawem. Dziękuję Państwu za obecność i zapraszam na kolejne wydanie. Mówił dla Państwa kazz Records. Miłego dnia, dobranoc.